Siemano kolano, z tej strony Wojan i dzisiaj będziemy musieli uciekać jako piłeczka golfowa. Spójrzcie, jaki piękny dzień, żeby pograć sobie w golfa. Tak właśnie pomyślałem, idąc sobie spokojnie właśnie do gry tutaj w mini golfa. To jest chyba mini golf, czy to jest normalny golf? Nie wiem. Więc tak, na samym początku... O! Widzimy piłkę golfową, co jest grane? What are you doing here? Nie powinieneś tutaj być! O, a kim ty jesteś? No właśnie, kim ty jesteś, ziom? Możesz mnie nazwać Tom. Możesz na mnie mówić Tom. Okej, siema Tom. Co tam? Ja jestem Wojan. Ha, i co tam? I co na ziemię, co tu robisz? <laughs> Okej, co po prostu tutaj robisz, gościu? Menadżer jest oszalał. Wszystkich... <gasps> Ojejku! W kule golfowe wszystkich zamienił właściciel tego pola golfowego. Co jest grane? Piłki golfowe, kule golfowe, nie wiem dokładnie, jak to się powinno dobrze wymawiać. Nie grałem nigdy w życiu w golfa, widzowie. Jeżeli wygraliście, to dajcie znać na dole w komentarzach. Ja nie grałem nigdy. I słuchajcie, welcome! O nie, zamknęły się właśnie, tutaj zamknęło się wejście. O nie, czyli po prostu już muszę zagrać w golfa. Nie ma innego wyjścia. Na samym początku musimy przeskoczyć te tutaj miejsca, te tutaj kije golfowe. Okej, i co? Checkpoint. O, menadżer zrobił te kule golfowe złe. A, czyli one są po prostu złe, tylko jakaś laska je zasłania. O, nie dotykaj ich. Okej, dobra, czyli rozumiem. Po prostu menadżer zrobił je złe. Ej, czekaj, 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 ja nie zapisałem chyba checkpointa. Nie no, tak nie może być, dobra. Pyk. Checkpoint? Zrobił się? Nie mam pojęcia. Aaaa, walnąłem. Gdzie się teraz odrodzę? O, na kulach. Okej, to dobrze. Dobra, czyli nie mogę dotykać tych kul. A, no i co jest? Dotknąłem, no. Nie, no nieładnie, dobra, spokojnie, teraz dam radę. Muszę je może przeskoczyć. O, teraz dam radę. Super, dobra, udało się! Yeah, boy! Lecimy dalej! No, w takim razie co nas czeka dalej? Teraz nas czeka... Co to właściwie jest? To wygląda jak miny. Okej, ale minami nie są, bo na nie naskakiwaliśmy. I przeszliśmy to, więc nie ma problemu, trafiliśmy do dziury, więc pole golfowe, nie boimy się go. O nie! Te wózki golfowe są jakieś tam kierowane automatycznie. Nie zostań przejechany przez nie. No dobra, postaram się, ziom. Lecimy w takim razie, musimy na nie uważać, na te wózki golfowe. No nie fajnie, że właściciel tego... Nie, no krańcem mojego ramiona walnąłem w to, no. Krańcem mojej ręki, ale lipa. No niestety, musimy w takim razie jeszcze raz to przejść. Ojejku, było znowu blisko, ja muszę troszeczkę uważać. Co jest grane? Co się dzieje? Co to jest? Tom mówi, widziałem to wcześniej. Menadżer stworzył zmutowane kule golfowe. Ja nie mogę, używa ich, aby przejąć cały świat. W sumie to lepiej, jak będę mówił chyba piłka golfowa, nie? Bo to nie jest kula. Piłka! Piłka golfowa, let's go! Okej.
Let's go, przechodzimy, przechodzimy, yeah! Przeszliśmy i teraz musimy co? Wejść tutaj, do środka, do jakiegoś statku? Dobra, wchodzimy do statku. Ciekaw jestem, co na nas będzie czekało dalej. Checkpoint, okej, pamiętajcie, widzowie, oglądać cały filmik koniecznie do samego końca, bo co się stanie, widzowie? Czy zmienimy się w piłeczkę golfową, czy będziemy normalnymi ludźmi? Ojejku, ojejku, musimy uważać na te tutaj beczki, bo trochę beczka. Click the button to... Co to jest? To... A, żeby wziąć sobie niewidzialną sodę, czyli niewidzialny napój. Ojejku, musimy uważać na te kule tutaj. Armatnie! Udało nam się. Tylko 500 robuxów to kosztowało, a my chcemy to przejść normalnie. O! Przeszliśmy chyba cały, patrz, cały statek przeszliśmy, ale to było fajne. Okej, w takim razie mamy checkpoint. I co teraz dalej? Ojejku, muszę przeskoczyć nad tymi ośmiornicami. Uuu! Śmieszne w sumie, ośmiornica trzymająca deskę, fajnie. Okej, przeszliśmy w takim razie. Nice, ej, grzyb! Co tu robi grzyb? Ej, czy można wejść na grzyba, a potem na to? Nie, nie można jednak. Ha, ha. No i co dalej? Od tego momentu będziesz tak naprawdę grał jako piłka golfowa. Co? Chyba tak napisał. Ale przedtem weź sobie piłkę golfową z tego dispensera. Okej, dobra, w takim razie biorę piłę golfową. Jaki kolor? No oczywiście, że niebieski. Ziom. Niebieski Wojan Team, taką jaką mam koszulkę dzisiaj, pamiętajcie, wojanshop.pl, pierwsza linijka w opisie. Takie kozackie koszulki są dostępne, chociaż nie wszystkie rozmiary, bo no te koszulki cieszą się ogromnym zainteresowaniem, zwłaszcza teraz, kiedy robi się cieplej za oknem, więc czekamy właśnie na dostawę wszystkich rozmiarów tych koszulek kolorowych i one dotrą, będzie dostawa kolejnych rozmiarów, więc będą. Powiem wam, że na święta to była jakaś masakra, te wielkanocne, które były święta. Ojejku, muszę trafić kulą golfową, okej? A nie trafię. Co ja mam zrobić? Mam kliknąć? O, teraz idealnie kliknąłem. Wow, trafiłem, let's go! No jak już mówiłem, na święta wielkanocne było bardzo duże zainteresowanie właśnie tymi naszymi rzeczami. Mega dużo rzeczy zostało wyprzedanych kompletnie, mimo że mamy naprawdę duże stany magazynowe, w sensie dużo jest tych koszulek, dużo ich zamawiamy, żebyście cały czas mieli możliwość zakupu ich, ale tak czy siak zostały one wszystkie wyprzedane praktycznie, więc musieliśmy szybko domawiać kolejne i one do nas tak powoli jakby spływają od dostawcy, od producenta, więc wiesz, o co chodzi, mordeczko. Będą, nie musisz się martwić, póki są, możesz je kupować. Ziom, polecam, wojanshop.pl, pierwsza linia w opisie, a my znowu teraz musimy kliknąć idealnie. Opa! Idealnie. Trafiłem w ten przycisk, ale fajnie, dobra, dobra. Otworzył się jakiś tutaj teraz most i ten most musimy teraz przejść. Co dalej się wydarzy? Ale, czyli ja tam źle przeczytałem, bo ja tam nie czytałem tego dokładnie. Tam dalej było napisane, że chyba musimy po prostu trafić tą piłeczką golfową. Okej, okej, Nie, źle kliknąłem, nie w to, co trzeba. Teraz idealnie, patrz, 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 patrz. Co? Nie trafiłem? Co? No idealnie w zielone trafiłem.
Ziom! A, już wiem, bo muszę... A, ja myślałem, że... Dobra, ja muszę po prostu teraz dobrze... Poczekać. Poczekać chwilę, raz, dwa, trzy. Dobra, pyk! Nie, <laughs> idealnie trafiłem w to złe. Dobra, jeszcze raz. Opa! Ten... A, ale lamus. Dobra, jeszcze raz. Dobra, niech to się włączy jeszcze raz, okej. Opa! Leci, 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 dobrze, teraz doleciało. Super, i fajnie, że my możemy sobie tak piłką golfową przez to przejść, tylko teraz musimy uważać na to, żeby tym nie oberwać. O, dobra, dobra, lecimy! Let's go! Przeszliśmy to. W takim razie idziemy teraz dalej, na górę, na jakiś zamek, to jest chyba zamek jakiś, ale ładnie. Robi wrażenie! Co teraz? Musimy przejść pewnie w ten sposób. Nie, no zahaczyłem ręką. Nawet nie zauważyłem, żebym zahaczył ręką. No, tutaj jest jakiś scam. Tyk, tyk, dobra, tyk, tyk. Tyk, tyk. Dobra, udało się. I znowu musimy trafić tutaj idealnie w jajo. Hopa! O, odbiło się i idealnie wpadło. Nie, nie, jak nie wpadło? Jak nie wpadło? Trafiłem w to czerwone. Halo. A może ja mam właśnie nie trafić w to czerwone, czekajcie. Może w to zielone powinien... Co? Dobra, chyba muszę w to zielone trafić w takim razie, nie w to czerwone, czekajcie. O, trafiłem teraz w zielone. Uwaga! Uwaga! Dobrze! Ej, lol, okej, okej, okej. Nie spodziewałem się tego, że trzeba w czerwone trafić. Ej, co jest grane? A, dobra, ja tutaj przyszedłem. Ojejku, tutaj są te beczki jakieś spadają. O, beczka! Beczka! Uciekamy, uciekamy. Dobra, udało nam się uciec na szczęście. O, ja nie mogę, ta beka mocno tam wpadła. I nice, mamy znowu Toma. Siema, Tom! For this course, potrzebujesz, musisz trafić piłką golfową przez tą dziurę. Dobra, spoko, trafię piłką golfową przez tą dziurę. Spoko, nie ma problemu, ziom, nie ma problemu. Patrz, jak pięknie trafię, puu, weszło. I co tam się wydarzyło? A, teraz co, będzie się ruszało? A nie, zniknęło to po prostu. Co jest grane? A, musimy się ześlizgnąć tutaj. Ja! Co? Halo! <laughs> Nie, no nie wierzę. Nie ześlizgnąłem się, tylko jakby, nie wiem, spadłem gdzie nie powinienem spadać. Ej, no ziom! Czemu tam na górze nie ma checkpointa? Halo? Halo? Dobra, musimy to jeszcze raz przechodzić? Nie, na szczęście nie, dobra. Ej, no tego się... O, dobra, dobra, teraz nam się udało na szczęście. Okej, ale to już było nieciekawe. Co teraz? Czemu umarłem? Co się dzieje? Mam iść tutaj dalej? A, dobra, co się dzieje? Golf ball. O nie! Ogromna piłka golfowa mnie goni! Uciekamy, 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 uciekamy. Ogromna piłka golfowa idzie w moim kierunku. Opa! O nie, ona będzie dalej szła tutaj w moim kierunku. Uderzy ją pewnie ta ręka, co nie? Nie. Tak, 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 tak! Uciekamy, widzowie! Uciekamy, widzowie! Uciekamy! Piłka golfowa nas goni! Au! Uff, udało mi się to przejść. Ej, widzowie! Ale w sumie skoro na początku mnie tutaj wywaliło, to może mógłbym pójść wtedy na skróty i wcale nie klikać reset charakter. Uff, Było blisko. Więc co teraz, panie Tom? Okej, widzę, że cross on the floor? A, czy widzisz ten krzyżyk na ziemi? Stanę na nim. I może otworzę coś. Okej, w takim razie Tom. Nie, Tom, czekaj! Tom, nie, nie stawaj na tym, Tom! Oh boy! Tom spojrzał na górę. O nie! Zły dziadek walnął Toma i Tom odleciał. Ale trafił idealnie do dziury. Co teraz w takim razie? O nie, zły dziadek teraz się cieszy. O, powiedział, jesteś następny. I to jest menadżer tego miejsca. O ja. Dobra, na szczęście ja biegnę szybko do dziury. Muszę tutaj wpaść. Nice, dobra, udało mi się. Musimy uratować Toma pewnie teraz, bo Tom to jest nasz ziom. O, jest Tom. Elo, Tom. Co tam u ciebie? O jejku, have fun down there. Baw się dobrze tam na dole, powiedział menadżer. Trochę mi przypomina to śmiech Bena. Ho, ho, ho. Jest niedobrze. Jest niedobrze! Dwa razy powiedział ziom. Kim jest ten gość? No jak to kim? No ja już wiem, to jest menadżer. No właśnie, to menadżer. Zaprowadził nas tutaj do tej złej fabryki. O lol, musimy się stąd wydostać. On nadchodzi po ciebie. O nie, zły menadżer. Dobra, w takim razie musimy go pokonać. I jak to zrobić? Musimy to przeskoczyć po prostu. Okej, ale to akurat nie problem. No problemo. Super. Co teraz dalej? Musimy pewnie przez to przejść jakoś. Nie, a tutaj przez to przejść. Dobra. O! Wow! Wow! Się trochę zlękłem. <laughs> Dobra, czyli tutaj te białe bile wyskakują, musimy na nie uważać. Uaa! Dobra, zdążyłem. Uaa! Zdążyliśmy! Co teraz dalej? Pewnie ta zielona bila będzie za nami szła. A nie, widzisz? Nie, nie, jednak nie idzie. Co dalej? O, to jest Balo Machine. I o co tutaj chodzi? Czy my się zmienimy w kulę, w piłkę golfową? Wow! To co to jest? Jest to kulkowa maszyna. To miejsce, gdzie menadżer zmienia ludzi w kulki. Idę to sprawdzić. No ty głupku! Jak to idziesz to sprawdzić? Wojan! Nie podchodź do tego! No właśnie, ziom ci radzi, żebyś do tego nie podchodził. O! Niespodzianka! Powiedział menadżer. No i ciul już po nas. A, powiedz siema mojemu zmniejszaczowi, zmniejszającej broni. Shrink. Chyba to zmniejsza, nie? Shrink. Oj, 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 aktywował tą broń! Już po nas, widzowie. Uuu, ja nie mogę. Co jest grane? Jest! Zmniejszyliśmy się! Co jest grane? Jesteśmy tacy tyci, tyci. Ho, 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 ho. Ale masz złe zęby, gościu. O nie, i on nas wrzuca do złej maszyny i teraz zmieni nas w piłkę golfową. Ale lipa, widzowie. Już po nas. Już po nas, widzowie. I co, teraz będziemy jako piłka golfowa? No nie wierzę. I co, jeszcze powiesz, że gościu będzie sobie grał nami. Ale dramat. Dobra, i co teraz? Co teraz?
No i jeszcze, ale przynajmniej niebieski kolor. To chociaż dobrze. Trzeba znać zawsze jakieś plusy, co nie? Jakieś plusy widzieć. I teraz zwrócił się do Toma. O nie, ale Tom już jest piłką golfową, tylko że z rękami. <laughs> Dobra, co teraz? Jesteśmy piłką golfową, widzowie. O lol, co teraz, widzowie? Musimy tutaj pewnie przejść. Ej, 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 ej! Aha, to jest maszyna, która też zmienia innych ludzi, widzicie? Tam są ludzie i ta maszyna zmienia tych innych ludzi w właśnie takie piły golfowe. O! Dobra, przeszliśmy to. Jejku, jaka niebezpieczna. Bardzo niebezpieczna. A po co to jest? Aha, bo to... No, okej, okej. Daliśmy radę to chyba przejść. Ops! Nie, no co? Na samym końcu nas wyrzuciło? Chyba sobie żarty robisz, gościu. Żarty se robisz, serio. Dobra, przeszliśmy. O, ju, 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 ju. Dobra, przeszliśmy to bardzo szybko teraz. Patrz na to, patrz na to, przeszliśmy. Dobra, dobra, dobra. Opa! Nie! Okej. Przeszliśmy to, dobra, ale to było niebezpieczne już na końcu. Myślałem, że nie dam radę. A, to mają tam nie wchodzić piłeczki golfowe. No to niezła informacja. <laughs> Widzę went tutaj. Okej, czyli prawdopodobnie będziemy musieli właśnie tam tym wentem przejść. Ale te wózki golfowe blokują wejście do tego wenta. Muszę znaleźć miejsce, żeby popchnąć te wózeczki golfowe z drogi. No dobra, ale ja już widzę, że tam jest ta piła i musimy prawdopodobnie tą piłę tutaj walnąć. Jak tam się tylko dostać? Pyk, pyk. A, może na tym sobie wejdziemy. Pyk, pyk, patrz. Walnęliśmy. O, widzisz? Jest ta ręka i ona teraz uderzy. Super! Uderzyła, więc już przesunęła te wózeczki golfowe dzięki temu. Co w ogóle tutaj ta piącha robiła? Się zastanawiam, po co? <laughs> Po co ty tutaj, ziom, jesteś? Dobra, idziemy, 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 idziemy. Oj, musimy uważać na te tutaj gazy cieplarniane. Let's go. Dobra. Co? Ja myślałem, że przynajmniej dwa przebiegniemy, a tu jednak nie. Dobra, ale przynajmniej nie muszę klikać znowu tego przycisku. Powiem wam, to obby jest całkiem długie. A jeszcze w dodatku widzicie, jest już taka minuta odcinka, a my dopiero co się zostaliśmy zmienieni w tą kulę golfową i musimy jeszcze teraz odkręcić to wszystko. Jakie tutaj są w ogóle levele? Tu jest jeszcze 10 leveli? Widzę, że są osoby na 28 stage'u. O, widzę tam Toma. Tom, idę do ciebie. Tom, patrz, jesteśmy tym samym kolorem nawet, Tom. Jesteś ziom, Tom jest ziom. Okej, mamy tutaj. Tom! O, tutaj jesteś, powiedział Tom. O, no to super. Super, dzięki Bogu jesteś cały. No, też się cieszę. O nie, on tutaj trzyma tak dużo więźniów. Chodź nam pomóc. Wydostać się z tych klatek, z tych więzień. Zamknij się! Próbuję oglądać telewizor, powiedział menadżer. Okej, no dobra, w takim razie Wojan musi tutaj zrobić to samemu. Musi pokonać... O, patrzcie, faktycznie on ogląda telewizor i je kanapkę. Smacznej kanapki. Albo nie, nie smacznej, bo jesteś słabiakiem. Okej, przechodzimy to. Opa, opa, Super, ej, korona dla nas. Dzięki, ziom, mamy własną koronę. Wow, możemy się schować w tej koronie. Super, super, korona robiąca dobre wrażenie. Idziemy. I teraz tutaj mamy bardzo nieciekawe maszyny. I co teraz? Jakaś... O nie! Menadżer tutaj na telewizorku nas widzi. Co on nam chce powiedzieć? Znowu ty! Powiedział Wojan. O, widzieliśmy się już znowu, mały. Więc uciekłeś z mojej fabryki. Wypuść mnie! Wypuść nas wszystkich! No co tam, menadżer? Dobra. Pozwolę ci, wypuszczę cię, jeśli przejdziesz to miejsce ze wszystkimi pułapkami. Okej, dobra. Jeśli ci się uda, pozwolę ci wyjść wyjściem i uwolnię wszystkich. Nie wierzę mu, widzowie, nie wierzę temu menadżerowi. To jest za łatwe obby, żeby on tak łatwo dał nam stąd uciec, nie? To jest za łatwe obby. Dobra, dobrze. Ej, patrz! On sprawia, że to jest ogromna piłka. Ja nie mogę, ile on ma jakichś maszyn ciekawych. Przechodzimy. Oj, i co? I co w takim razie? Idziemy? No i co? Wydostałem się! Widzowie. O nie, drzwi się zamknęły. Ja wiedziałem, że to jest pułapka. O nie, to jest zamalowane. I teraz odpadnie. <gasps> Jakby dział testowy to jest chyba, czy coś w tym stylu. Czyli to oznacza, że tutaj będą chcieli jakby eksperymenty na mnie przeprowadzać. No dobra, gdzie jest wyjście? Zastanawiam się. Oj nie! To jest ta ogromna, zmutowana piłeczka golfowa. Ona wciąga wszystkie piłeczki. I razem ze mną pewnie. I teraz będę w żołądku tej zmutowanej piłki golfowej. No jasne, że tak. No widzicie? No i co ja mam teraz zrobić? No nie wydostanę się stąd, muszę iść dalej. Lecimy, lecimy, lecimy! No nie wierzę, że spadłem. Ale nie powinno tak być w tej grze, w sensie powinno to działać dobrze. Skoro już ma się... O! Skoro już nie ma się w ogóle wpływu na to, jak się tutaj spada, to powinno spadać dobrze się. Co ja gadam? <laughs> Dobra, ej, a co teraz? Widzowie, na czym ja powinienem skakać? Na żebrach? To czemu skoro skaczę na żebrach, nie mogę skakać na tym drugim? Halo! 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 Nie mógłbym sobie tak normalnie przejść? Tam jest serce, widzicie? Serce tego olbrzyma. Ja powinienem teraz to serce wyrwać. No co? O, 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 okej, o, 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 jest, udało się, przeszliśmy to. Przeszliśmy to, jest bardzo dobrze. Checkpoint. W takim razie przeskakujemy teraz jego kości. Dobra, kości przeskoczyliśmy. Co to teraz jest? Jakieś tutaj dziury. Co jest między tymi dziurami? Ej, nie da się tam wrócić. Okej. Co on ma? O nie, to są jego soki trawienne. Co on ludzi zjadł? Ohyda. I inne piłki golfowe. Ała. Dobra, patrz, przechodzimy kolejną jakąś tutaj rzecz. <gasps> O nie, jesteśmy teraz w jego kupsku. I teraz wyjdziemy jego drugą stroną pewnie.
Nie, wyszliśmy jego drugą stroną. To jest najgorszy moment we wszystkich grach właśnie takich <laughs> obby, nie? Jak dostajesz się do żołądka i musisz normalnie... Właśnie, co teraz? A, muszę tam przejść prawdopodobnie. Oj, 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 szybko, szybko, szybko! Dobra, szybko wejdź tam! Jak ja mam tam wejść? O, dobra, wszedłem. W sensie, udało mi się uciec od tego zioma. O, ja wiem, ja muszę się chować za tymi filarami. To nas uratuje. Udało mi się, dobra, dobra, idziemy teraz, idziemy, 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 zdążymy. Super, zdążyliśmy. Dobra, jest tutaj napisane nie pij tego. No ale nie, no nie mam chyba wyjścia. Co to jest? Powiedział Wojtek. Nie pić. No właśnie. A ja co zrobię? Pewnie wypiję. Chociaż powinienem na pewno to wypić. <laughs> Też tak pomyślałem. Dobra, i wchodzi to wypić i zobaczymy, co się wydarzy. O nie, tam jest lekarstwo. <gasps> O! Patrzcie, i lekarstwo wpadło do tego garnka i zmieniło tą miksturę ze złej na dobrą. Co jest grane? Przecież przed chwilą tam na górze byłem. A, bo wszedłem do tej mikstury prawdopodobnie i zmieniło mnie z powrotem w Wojtka. Jest! Jest! Nie jestem już piłeczką golfową więcej. Jestem znowu duży. No właśnie, i teraz będę mógł rozwalić tego menadżera. <laughs> Pewnie teraz będziemy mieć solo. Oj, widzę, że menadżer się chyba zdenerwował. Co to jest? Co to takiego? Menadżerze, co ty mi uszykowałeś, gościu? Piłeczki golfowe, tutaj jest Tom! Tom! Nie! Muhahaha. Jakieś ostatnie słowa przed tym, jak was zrzucę do złej potki? Please, wypuść nas! To powiedział Tom. Nigdy! Niedługo zostaniecie moimi zmutowanymi minionami. Okej. O nie, muszę szybko ich uratować. Ale jak? No właśnie. Mamy lekarstwo! Dobrze, i teraz tak, już mam pomysł. Wrzucimy to lekarstwo do tego garnka całego i dzięki temu... Oj, poślizgłem się na chwilę, widzieliście to? <laughs> Wojan! Powiedział Tom. Ty znowu? Menadżer. Pomóż! Powinieneś... Bo wypuść nas z tej maszyny. Nie martw się. Mam lekarstwo. No właśnie. Chyba sobie żart stroisz. I pa, wrzucił normalnie lekarstwo do tego garnka całego. <laughs> Do tego całego pojemnika. Cały pojemnik się zmienił w tak naprawdę wielkie lekarstwo. I wszystkie teraz piłeczki zmienią się w ludzi! Zmienili się w ludzi! Nie no, ale jazda. Nie ujdzie ci to na sucho! No, ty menadżer to już weź, cicho bądź. O, to jest wyjście na szczęście. Patrz, oni uciekają, a ja? A co ze mną? Ja pewnie będę miał 1 na 1 solówę z menadżerem. Tak, a nie! Z tą zmutowaną kuleczką.
No to jazda, fight! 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 Zmutowana kuleczka, let's go! Mordo? Gdzie jest walka? Jest walka? Dawaj, dawaj walkę. Okej, czyli czekaj, ona nas goni. Oj, ona nas goni, dobra, czyli nie będzie walki, będzie ucieczka. Ale ja chcę walczyć, ja nie chcę ucieczki, ja chcę walczyć. No ale dobra, nie ma innego wyjścia. Patrz, jak szybko biegnę! O, ale jazda! Sonic! Czuję się jak Sonic! Biegnę szybko! Ej, patrz, kula! Patrz, kula jest tak daleko od nas. Ojejku, jak ona silna! Emergency, coś tam. Dobra, włączamy to i uwaga! Wow, została zdeptana ta kula! Zmutowana kula! I wchodzimy na górę. Wow, widzicie, jak się spłaszczyła? Ale ładnie. No i co teraz? Koniec! Udało nam się! Uhu! Ale fajne obby. Widzę, że udało ci się uciec z mojego zmutowanego pola golfowego. Całkiem ładnie. Co? A, wykończę cię moją ostatnią grą w golfa. Nie, no stary, przestań. Ho, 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 no co się śmiejesz, gościu? Zaraz ci te zęby wybiję, zobaczysz. Normalnie trafię tak piłeczką golfową, bum w ciebie i zobaczysz. Ojej, o, o, o! Ojejku, on rzuca we mną piłą golfową we mnie rzuca. Co ja mam w takim razie zrobić? Co ja mam w takim razie zrobić? Ja mam go... Vents broken. A! Muszę wchodzić na wenty! Tak, widzicie? I on jak wyceluje we mnie. O, widzicie? Wycelował we mnie. To rozwala wenty tym samym. Stand to on each to land a bomb on top. Dobra, dokładnie, dokładnie. Nie, na tym miałeś! Dobra, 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 udało się na tym. Super. Trzy wenty teraz będą rozwalone. Uwaga, udało się. I co teraz? Co teraz? Skoro nam się udało. Dobra, jeden z tych wentów ma wyjście. W takim razie musimy się szybko do niego wydostać. Co za chłop normalnie bije tymi piłkami golfowymi. O, to jest cała maszyna z tymi bombami. O ja, i ona właśnie wybuchła. Nie wierzę. Wszystko teraz przeciążony jest cały system od tego wybuchu. I widzowie, wygrywam to w tym momencie. Otwiera się przejście, rozumiem? Tak, otwiera się przejście, a ja uciekam z tego. Oj, teraz ten dziadek golfowy zostanie wyjaśniony. Nie fair! Powinieneś być martwy teraz. No, gościu, chyba nie. Wiesz co? Po prostu zabiję cię moimi gołymi rękami. O lol, no i soluwa z gościem, teraz mamy solówę. Patrz, patrz jak on nawala tym. O! Szybko na górę, szybko na górę, szybko nawala. Patrz, jak on nawala tym kijem golfowym. Dawaj, uciekaj stąd. Ojejku, on przerzucił cały. A, no i nie, wpadłem, bo się odwróciłem. Co jest grane? Dobra, uciekamy znowu, teraz muszę się skupić, teraz muszę się skupić, widzowie. Biegniemy tutaj, uciekamy od tego. On jest za nami, on jest za nami, dobra. Nie!
Jestem słabiakiem. Nie tu, w tą stronę. Muszę uważać na to śmigło. Eś, dobra, śmigło od wiatraka, muszę na nie uważać. Oj, stój, dobra, teraz. Okej, udało się. Biegniemy w takim razie dalej. Tutaj są jakieś... O, dobra, musimy uważać na te gejzery. Co to robią gejzery? Przechodzimy je w takim razie, przechodzimy, przechodzimy. On jest w ogóle blisko? Nie, on jest daleko. Wsiadamy do auta, szybko, wsiadaj do auta, wsiadaj do auta. Nie, dobra, to nie jest miejsce do wsiadania do auta, my mamy biec dalej. Biegnę do... Co mnie zabiło? No widzowie, no nie mogę przejść ostatniego etapu. No teraz się skupię, w ciul się skupię. A tylko, że ja nawet nie wiem, co mnie zabiło, tak szczerze. Oj, muszę uważać, śmigło. Okej, przeszliśmy to. Gejzery, lewo, prawo, lewo. I teraz prawo, prawo, okej. Przechodzimy i teraz już tutaj luz. Biegnij, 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 biegnij między autami, między autami, dokładnie. I co mnie tutaj zabiło? Oj, gejzery, widzicie? Muszę stanąć na chwilkę i uważać. Okej, dobrze, że nam się udało to od tego uciec. Okej, pociągam dźwignię. I tutaj jest otwierane przejście, dzięki któremu będziemy mogli wydostać. <gasps> O lol! A, no i co, lamusie? Czekaj, on to złapał? Co? A, spadł, zawalił się świat pod nim i wpadł do tego kocioła. Do kocioła ze złą miksturą razem z tą piłką. No i koniec. O nie! Uwaga, wybuchowa mieszanka. Dobra, uciekamy. Czy on naprawdę wybuchł? Cały świat jego wybuchnie, całe pole golfowe. Jaka atomowa walnęła. O, cię kręcę, dobra. Mam nadzieję, że Wojan jest cały, powiedział Tom. Słuchajcie, to jest Tom. Widzicie, jak on się martwi o nas? Ale kozak z niego, kozak ziom. Martwi się o przyjaciół. Dobra, idziemy w takim razie do Toma. Prawdopodobnie gdzieś tutaj. Widzowie, to było jedno z moich najlepszych obby, jakie przechodziłem. Mega fajna, ciekawa historia. Zmieniliśmy się w kulę golfową, w piłkę golfową, uciekaliśmy przed gościem, uratowaliśmy Toma, no było super, walczyliśmy też z zmutowaną kulą, piłką golfową, więc naprawdę mega fajne obby. Dajcie znać, czy wam się w ogóle podobało też, bo to jest właśnie najważniejsze, czy wam się podobało. I widzowie, dotarliśmy do Toma. Jest, Wojan, udało ci się! Super, Tom, że cię widzę. Dzięki Bogu jesteś cały, no i super, Tom, ja też się cieszę, ziom, fajna fryzura i w ogóle jesteś ziom koks, nie? Dzięki jeszcze raz za uratowanie mnie. Nie ma problemu. Mam nadzieję, że to wszystko już się skończyło, nie? Te wszystkie złe rzeczy. Kto chce hot doga? Powiedział hot dog man. This one's on the house. Co? Ten przy domku? O co chodzi? Hej, Wojan! Steve powiedział. Co tam, Steve? Jak tam, ziom? Steve? Chcesz zobaczyć sobie wspólnie film? No jasne, Steve. Słyszałem, że jest jakiś nowy film o dinozaurach. Premiera nowego filmu o dinozaurach. Nie wiem, coś mi tutaj nie gra, widzowie. Czy to oznacza jakieś coś złego?
Czy to oznacza, że tutaj będzie coś złego, widzowie? O, mam hot doga, siema, hot dog. I co tam jest? A, cinema! I czekajcie, idziemy do tego kina i tam pewnie będzie nowa historia, widzowie. I pewnie coś złego. Chociaż nie wiem, zobaczymy, dobra, przekonajmy się. Idziemy do kina, czy nie? Nie działa kino. Cinema. Coś nie działa. Dobra, w takim razie pójdziemy sobie do kina kiedy indziej. Drodzy widzowie, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, Wojan Team! Dołączajcie do Wojan Teamu z nowymi, no już nie tak nowymi, ale no fajnymi koszulkami. Premiera ich już była jakiś czas temu, ale nadal cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, więc zapraszam wojanshop.pl, pierwsza linia w opisie. Dołączajcie do Teamu Wojana do białego rana. Let's go! Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Eluwa, cześć, pół!